Siema, z tej strony Michu Production i dzisiaj gramy w Subway Surfers. To jest mój pierwszy film z jakiejkolwiek gier na tym kanale, więc teraz gram. W sumie w tą grę grałem wcześniej, ale na poprzednim telefonie, ale na tym mam taki wynik, więc taki będzie. Więc teraz gramy i lecimy. Dzisiaj ten film będzie trochę krótszy, ten gameplay. I sobie gram. To jest gra Subway Surfers i w tej grze chodzi o to, by uciekać przed strażnikiem, mieć jak największy wynik, zbierać pieniądze, by zarabiać na różne rzeczy. No i tyle. Trzeba biegać w sumie, uważać też na pociągi. No i tyle, o co chodzi w tej grze. I gramy. I jak chcecie, to możecie na następny film właśnie zadawać trochę pytania, będzie trochę pogadankowy. W sumie nie następny, bo zaraz planuję z innej gry nagrać. Tak żeby było coś. Może nawet codziennie coś dawać, tylko że z różnych gier. No i gramy. No i dla was po prostu coś nagram, bo vlogi to też nie często są ciekawe i lepiej nagrać jakieś gry po prostu też czasami. Więc jak mówię na początku filmu, to jest mój pierwszy raz w gamingu. No i ta gra jest spokojna, że w niej akurat można być pogadankowo, rozmawiać. Więc po prostu takie, że jak widzicie, to przez miesiąc nie chciało mi się znów nagrywać. Ale jak chcecie porozmawiać, to jak chcecie rozmawiać, bo teraz zacząłem pisać w tych, nie zakładce społecznej, bo dopiero jest to od 1000 subskrypcji, ale w zakładce dyskusja jest tylko na komputerowym YouTubie, więc jak macie YouTube'a na komputerze konto, albo po prostu możecie też na telefonie przez przeglądarkę i w te YouTube'owe po prostu YouTube'owe rzeczy, to możecie po prostu nawet nie do mnie po prostu pisać tam. Tylko że musicie przede wszystkim to robić na komputerowej wersji przeglądarkowego YouTube'a. Nie przeglądarkowej, po prostu komputerowej wersji na przeglądarce YouTube. Na przeglądarce na przykład Chrome. No i tam jest to. I tam będziemy mogli rozmawiać. Więc pamiętajcie. Bo ja tam coś napisałem, bo testowałem i to nawet fajne jest. Bo ja i tak widzę, że komentarzy nie piszecie.
Ja i tak ostatnio jakoś na to nie nagrywam filmów, bo jakoś na to nie mam czasu, bo elekcje i te sprawy. A i tak często wchodzę na dwór, a wolałbym do szkole chodzić. Dobra, przegraliśmy, bo trochę się zamotałem. No, ten Twitter trwa 3 minuty, ale gdzieś 6 minut ten film dzisiaj będzie trwać. Duża nagroda, gramy sobie. Więc pamiętajcie o tym, że możecie też do mnie pisać po prostu w formie nie przeglądarkowej, Boże. Tej formie dyskusji na komputerowej wersji na przeglądarce YouTube. Że jak co jakiś czas właśnie w tej grze się zmienia miasto i na przykład teraz jesteśmy w Zurychu, były różne miasta, na przykład Nowy Jork itp. Szanghaj. A, tu nagrodę ominęłem, jaki jestem zagapiony oraz rozproszony przez to, że do was coś mówię. Ale pierwszy raz korzystam z tego, nagrywam jakieś gry. Więc dzisiaj chwilę pogram. No i to będzie tyle. Że teraz moim celem jest dobić do 100 subskrypcji, ale pewnie nie do końca wakacji, może do tego roku, bo to będzie większe prawdopodobieństwo niż na przykład do końca wakacji. No i planuję naprawdę jakiś live zrobić, tylko mi się jakoś nie chce. A jak chcecie też bym nagrał Q&A, to piszcie w komentarzach i zadawajcie pytania. Sensowne, nie ciężkie, takie, żeby były proste dla mnie. Ale nagrywam coś. Dobra. No to powoli może wykończyć film. Więc trzymajcie się, do usłyszenia i pa.